Podczas pierwszego kontaktu z Nail'd nie można oprzeć się wrażeniu, że spod spodu przebija się jakiś stłumiony wrzask. Wrzask brzmiący X Games Anno Domini dwa tysiące trzy, szczyt popularności wygibasów na wszelakich quadach i crossach. Czym jest więc Nail'd? Nail'd jest po prostu niespełnionym marzeniem. Arcade'owa jazda od zawsze szła w parze z małymi czterokołowcami. Widać to wyraźnie w przypadku bardzo udanego Pure. Nail'd idzie o krok dalej, umożliwiając ewolucje, których nie przeżyłby pewnie sam mistrz Yoda. Szkoda tylko, że powszednieją w błyskawicznym tempie. Po chwili już jedynie ziewamy przy każdym kolejnym skoku. Nie pomaga model jazdy, którego chyba po prostu nie ma. Pojazdy trzymają się ziemi jak przyklejone, a samo opanowanie maszyny to bułka z masłem. Nail'd każe graczowi szukać najlepszej możliwej trasy na zakręconych torach pełnych rozwidleń, skrzyżowań i ramp. Nie chodzi więc o odpowiednie wejście w zakręt czy strategiczne poruszanie się za konkurentem. Wielkie rozczarowanie. Począwszy od tytułu, przez design, aż po oprawę, Nail'd nawiązuje do tradycji X Games na każdym kroku. Sili się na oryginalność i próbuje nawet sugerować, że chodzi w nim o eliminację przeciwników na trasie. Nic bardziej mylnego. Najczęściej do ściany zostaniecie przybici wy. I to nie przez innych zawodników, tylko dzięki zabugowanej konstrukcji tras. Gra zdaje się losować momenty naszej śmierci, często po wjechaniu w pierwsze lepsze krzaki na poboczu. Sama oprawa audiowizualna nie wyróżnia się kompletnie niczym. Przeraża statyczność otaczającego nas świata i wręcz prostackie animacje zawodników. Świetne efekty wody i błota tryskającego na ekran nie są tu żadną wymówką. Kolorystyka od razu przywodzi na myśl Call of Juarez. Cały czas ma się wrażenie, że za następnym zakrętem wyskoczy na drogę Ray i Thomas. Bezduszny soundtrack nie poprawia nudnawej atmosfery. Kilka licencjonowanych kawałków brzęczy w tle bez żadnego polotu, a warkot silnika przypomina raczej brzęczenie muchy. Nie wspominając już o odgłosie dopalacza. Nail'd zawodzi na całej linii, a do tego próbuje nas jeszcze omamić złudzeniem bogatej zawartości. Trybów jest jak na lekarstwo, a niektóre z nich to zwykłe oszustwo. Co powiecie na konkurencję ewolucji, podczas gdy w grze nie da się robić żadnych trików? Multiplayer natomiast ma się jeszcze gorzej. Niedopracowane tory robiły więcej, by zatrzymać moich przeciwników niż ja sam. Najlepsze, na co zasługuje Nail'd, to jak najszybsze zapomnienie. Nie współczujcie, nie żałujcie, nie ma czego.